Hejka!
Hejka!
Dzisiaj testujemy takie żelki liofilizowane.
Ale one są chyba podobno jakieś zamrożone czy coś.
Ja nie wiem. One są o smaku bubblegum, czyli gumy do żucia. Ciekawe, czy to będzie się przetwarzać w gumę do żucia, bo jak tak, to ja nie będę mogła zjeść, bo mam aparat. Otwieramy.
Uwaga, już! Super się otworzyło.
Wow. Zobaczcie, są tu różne smaki.
Ten jest jakiś dziwny, ja muszę go spróbować. Te znamy i widzieliśmy w Żabkach, ale tego to w ogóle nie.
Otwieramy unboxing. Ciekawe, jak będzie pachnieć. Ej, mało tego chyba.
Intensywne wąchanko.
Ja za to zapłaciłam 8 zł. O Boże święty, czekaj.
To jest sama chemia.
To pachnie jak takie chemiczne, kwaśne pryskacze, takie na język, takie psik, psik, takie kwaśne jabłkowe. To dosłownie smakuje jak Octenisept.
No.
Znaczy pachnie. <laughs> Testujemy.
W ogóle jakie to jest duże.
Wow. Okej, gryziemy.
Po pierwsze, to jest jakaś kola i w sensie ma taki kształt butelki.
<laughs> Dobra.
Dobra, teraz już testujemy.
Ej, dobre.
No.
Mhm.
Patrzcie, tu jest taki niebieski. I nie wiem, ale on też jest o smaku tej gumy.
Wow, ale mega dobre. To jest o smaku takiej kwaśnej gumy. Trochę się klei do zębów.
Biorę ostatni.
Ja to oceniam 8 na 10, bo jest trochę drogie. A Maja, ty ile oceniasz?
Ja biorę w tym momencie drugi i ja oceniam 8. Też 8. Zgadzam się z Mają.
To już wszystko, pa!
Pa! Za drogie to jest!